Cześć wszystkim, z tej strony Gosia i dzisiaj pijemy herbatację. Mm. Pierwsza noworoczna, słuchajcie, herbatka yy, i piję lewą ręką, a to dlatego, że krew jest na palcach, tu nie oszczędzę wam. Słuchajcie, wycinałam noworoczne skórki. Wycinałam skóricę, bo słuchajcie, mówię, pomaluję paznokcie lakierem, to muszę ładnie y, wyciąć i sobie powycinałam do krwi. Słuchajcie, nic nowego, zawsze są jakieś szkody, ale do poniedziałku y, muszą się zagoić. Wtedy pomaluję, bo będę, słuchajcie, w poniedziałek szła y, z Rachel. Się umówiłam z Rachel w sumie we wtorek. Nie wiem, kiedy się widzimy. Niech się goją, słuchajcie. A ja dzisiaj przygotowałam takie tło, słuchajcie, artystyczne. Artyzm, yy, bo dzisiaj będę też, zacznę od artystycznej rozmowy. Yy, obraz mi się strasznie podoba, słuchajcie, z Polski przywiozłam, na O L X-ie kupiłam. To jest oryginalny, malowany z pięćdziesiątego piątego roku. Yy, bardzo mi się podoba, pawie pióra, na szczęście. A dlaczego chcę artystycznie mówić? Słuchajcie, no też przyniosłam mój artystyczny kubek. On był kupiony w galerii, robiony przez artystkę, artystyczny. A będę dzisiaj mówić o artyzmie, znaczy może zacznę od artyzmu, potem przejdziemy do rzeczy na przykład takich jak ta fryzura nieszczęsna. Ale artyzm będzie dlatego, że dostałam prezent od Mikołaja. Ramons. Słuchajcie, zażyczyłam sobie od Mikołaja kartę podarunkową na Etsy. I chciałam bardzo kartę podarunkową na Etsy, słuchajcie, bo już od chyba ponad roku wyszukuję rzeczy na Etsy takich mm, ręcznie robionych typu rzeźby, ceramika, coś robione przez artystów właśnie. Strasznie, ja ogólnie lubię y, artys-, artystyczne rzeczy robione przez ludzi z talentem. Oczywiście one muszą być w moim stylu, jest, dużo ludzi ma swój własny styl i przekłada go na y, rzeźby, produkty i nie wszystko mi się podoba, ale jest bardzo dużo rzeczy, co jestem zachwycona, chciałabym mieć w domu i zawsze kto mnie zna, to mówię o Galerii Sztuki Współczesnej w Słupsku, w Bramie, Nowa Brama, bo tam właśnie kupiłam na przykład te kubki, tam, tam kupiłam dużo rzeczy, które też w przeciągu życia pobiłam, bo jest to ceramika, miałam taki ładny witraż, słuchajcie, zbiłam. Ale cały czas staram się otaczać i zaopatrzać w jakąś sztukę, bo ja dwie rzeczy kocham, vintage i sztukę. Yy, tylko mnie na sztukę nie stać, słuchajcie, chociaż vintage teraz też jest dosyć drogie, więc też przestaje mnie stać, ale yy, lubię otaczać się ładnymi rzeczami. Oczywiście, tak jak mówię, każdy ma swój gust, dla mnie coś będzie ładnego, dla innego yy, nie będzie ładne, ale słuchajcie, upatrzyłam sobie na Etsy tyle rzeczy, mówię, Mikołaju, kartę podarunkową poproszę. I dostałam, słuchajcie, dostałam kartę podarunkową. To mówię, kupuję. Wypatrzyłam tych artystów, których już miałam tam w zakładkach, ale tak zaczęłam jeszcze szukać, jeszcze. Powiem wam w ogóle, że nie wiem, czy polska ceramika, polscy artyści, rzeźbiarze, yy, czy oni rzeczywiście w Polsce my mamy specyficzny styl, czy po prostu ja tak trafiam, ale to, co mi się podoba, najczęściej jest robione przez polskich artystów. Jak coś wynajduję z Polski, to mówię, dobra, kupię coś z Polski. Upatrzyłam sobie paru artystów bardzo mi się podobających, ale później, słuchajcie, coś mnie tknęło. Pisałam lampa vintage. No i się zaczęło, słuchajcie, mój szybki proces kupienia sobie prezentu nie był taki szybki, słuchajcie. Z lampy vintage przeszło na vintage yy, ceramiczne kafelki. Kafelki ozdobne, nie takie, żeby w, w łazience czy w kuchni położyć, to są taki kafel ozdobny. Yy, przeszło do szukania, yy, słuchajcie, wazonów. Przeszło do szukania dywanów. Słuchajcie, zanim... Ja miałam sobie coś kupić. I zajęło mi to ponad tydzień. A strasznie nie lubię, jak mi to długo zajmuje, bo ja tracę czas, bo ja się oddaję w pełni szperaniu. Ja uwielbiam szperać. Jak ja mam coś znaleźć, to szperam i szperam w internecie. I siedziałam godzinami i słuchajcie, w końcu mówię, to jest niedorzeczne. Ja spędzam całe dnie w internecie. Moje życie opiera się na szperaniu. I koniec końców skończyło się na, na kupieniu tego, co widziałam, na, miałam w pierwszych zakładkach. Było kilka artystów, których miałam upatrzonych. Zamówiłam, dostałam e-maila, że y, y, to, to będzie rzeźba, taka figurka y, ceramiczna, gliniana. Nic wam jeszcze nie powiem, nie, po, nie pokażę, bo nie mam, ale też nie chcę mówić, yy, dawać screenshota sklepu, bo jak przyjdzie, nie wiem, brzydka albo potłuczona, to nie chcę robić złej reklamy, no bo jednak ktoś to zrobił ręcznie. Tylko do, zobaczymy na żywo, czy wygląda dobrze, ale powiem wam, że niektóre sklepy mnie zachwyciły. Był ten jeden taki, yy, chyba Cela trzydzieści siedem. Powiem wam, o kurde, będę musiała sobie coś kupić z tego sklepu. Miałam dylemat między tym sklepem a innym sklepem. W ogóle, o! Yy, Także artyzm w nowym roku na pewno będzie u mnie gościł jeszcze bardziej. Będę musiała się zaopatrzać w więcej takich rzeczy właśnie handmade. To też jest handmade, malowane przez jakie, chyba, ja sprawdzam, czy to szwedzki, skandynawski artysta. No i słuchajcie, tyle chyba o artyzmie. Nie, powiem wam, że ja mogę o tym godzinami gadać, tak samo jak o vintage. A kupiłam też parę rzeczy vintage w charity shopach. To wam może zrobię film, jakiś haul, coś takiego pomyślę. Ale słuchajcie, teraz to, co, o czym zrobiłam zajawkę na początku, moje włosy, słuchajcie. Yy, muszę, właśnie dzisiaj może zadzwonię, która to godzina, do mojej fryzjerki, bo jestem z nią umówiona pod koniec miesiąca, ale nie ma po co iść, bo ja, słuchajcie, już nie chcę grzywki. Ja, słuchajcie, rezygnuję. Yy, nie jestem osobą grzywkową, ale wiecie, chciałam odmiany, zrobiłam, przekonałam się, yy, miałam i już nie chcę, już mi już się znudziła, już wiecie, jest, może ja też sama trochę tutaj tam dodawałam, ona jest taka trochę za, za ciężka może.
No teraz już też urosła długo, ale nie wiem, słuchajcie, wolę siebie po prostu tak na bok, tu trzepnę, widać wtedy trochę twarzy, ja się lepiej czuję, a teraz jak ta grzywka będzie odrastać, to będzie taka kaskadowa się robić, więc też o wiele bardziej mi to pasuje, więc muszę zadzwonić do fryzjerki, że yy, muszę odwołać, przełożyć, niech to sobie rośnie w spokoju, więc yy, z grzywki rezygnuję przynajmniej na razie, chociaż nie wiadomo, co tam do głowy strzeli, słuchajcie, jakieś odmiany, cały czas chcę, cały czas nie jestem zadowolona, ale niech do wiosny odrasta, słuchajcie, bo na wiosnę też chcę parę zmian ubraniowych, może to nie będą zmiany ubraniowe, ale chcę sobie kupić, słuchajcie, parę ubrań, mam na oku, ale <laughs> żeby je kupić, e, powiem wam, ptaszek, a co to za ptaszek? Jaki mały, a czy ja wam mogę pokazać? Słuchajcie, nie mogę powiększyć z niewiadomych przyczyn, nie chcę się zoom zrobić, ale tam jest mały ptaszek. Słuchajcie, ja chciałam kupić sobie parę rzeczy, ale grudzień był dla mnie tak obżartym miesiącem, słuchajcie, że przytyłam. Może zaraz pojawią się komentarze, co ty gadasz, nie widać. U mnie nigdy, nigdy. Normalnie jak przytyję trochę, to u mnie nie widać, bo u mnie się to rozkłada w, w sferze brzucha i cyca. Słuchajcie, to są wychodzące ze sta-, stanik się zrobił za mały, wychodzi górą, no i brzuch. I słuchajcie, brzuch poczułam, że przytył po tym, jak zaczęłam się tak sturlywać z sofy, w sensie zaczęło mi się trochę ciężko wstawać. I znowu możecie powiedzieć, że ja wyolbrzymiam, ale wiecie, jeżeli nagle coś, coś się oponka stanie, to to czuć, tak, tak nagle czuć. A poza tym druga sprawa, ja cały czas, cały grudzień nosiłam takie inne spodnie, takie, które ogólnie są, y, lubię je, bo są luźniejsze. Ale słuchajcie, założyłam te, które były zawsze dobre na styk. I te dobre na styk, słuchajcie, jak ja je założyłam, jak ja je zapięłam, zapięłam, słuchajcie, to y, pierwsze było taki brak oddechu i wszystko wyszło takie buły po bokach. I mówię, no tego to już dawno nie było, słuchajcie. Ja w grudniu się nie ograniczałam z niczym jedzeniowo. Yy, ogólnie ja zawsze się nie ograniczam, ja jem z umiarem. O, może tak, jem wszystko, ale z umiarem. Sobie zjem słodycza, sobie czasem zjem y, jakiejś kawałka pizzy, coś, ale w grudniu ja żarłam. I słuchajcie, tak żarłam, że y, na przykład kupiłam sobie Yule Log. Yule Log to jest tradycyjny tutaj świąteczne ciasto, rolada, czekolada z czekoladą na czekoladzie. Wszystko jest mocno czekoladowe, słuchajcie. Sama zjadłam Yule Loga w dwa dni. Yy, kupiłam dwa opakowania cukierków czekoladowych, no to tu mi zajęło trochę więcej czasu, około pięciu dni. Yy, słuchajcie, dużo było pieczywa białego, w sensie Właśnie pizzę, hot dogi, też, też ogólnie pieczywo, bułki. Bardzo miałam ochotę na bułkę, taką tradycyjną, że był ser żółty, wędlina, jakaś pomidor. Przepyszne. Białe pieczywo, słuchajcie. I ja się nie ograniczałam w ogóle i się nie mogę dopiąć. Więc yy, teraz po prostu muszę, już, już zaczęłam się trochę ograniczać. No i co najważniejsze też zaczęłam, mm, nic nie zaczęłam, to nie jest najważniejsze. Chcę zacząć, słuchajcie, i lenistwo bierze górę. Biegać chcę zacząć, dawno nie biegałam, a wiem, że jak ja biegam, ja lubię biegać, tylko nie mogę wyjść z domu, więc chcę zacząć biegać i muszę sobie pościągać jakąś fajną muzykę, bo mi się wydaje, że muzyka mnie najbardziej motywuje. Żeby mieć właśnie takiego kopa, muszę u-, unowocześnić moją playlistę. A jak sobie unowocześnię, to pójdę pobiegać i mam nadzieję, że do wiosny, bo mówię, chcę takie na wiosnę, jak już wyjdziemy z tych szalików, jak wyjdziemy z tych czapek, to tak chcę, żeby włosy odrosły, chcę sobie kupić jakieś yy, ze dwa, trzy ciuchy i słuchajcie, chcę tak wejść, tak, tak czuję taką potrzebę zmiany, takiej zmiany, to nie jest potrzeba, znaczy potrzeba zmiany jest, ale tak ciuchowo yy, nie będę o nic się pozbywać szafy, natomiast dołożę trochę w innym stylu, że tak powiem, że będę miała miks wtedy. I taki mam plan, ale do tego potrzebuję się normalnie dopinać w spodnie, bo teraz czuję się z tym po prostu niekomfortowo, o tak bym powiedziała, komfort psychiczny bardziej został zaburzony, bo ten fizyczny, oprócz tego, że jest ta oponka, to nie, że ja że wiesz, mówię, że się sturlam z sofy, ale to nie znaczy, że ja wstać nie mogę, nie, to jest taki, takie uczucie i jest to niekomfortowe dla mnie, dlatego teraz po prostu muszę, ale powiem wam, ciężko. Człowiek jest leniwy jednak, więc ograniczyłam słodycze, ograniczyłam, słuchajcie, pieczywo, yy, więc myślę, że małymi stopniami też yy, zacznę biegać. A tak to, słuchajcie, nie wiem co. Nic się takiego nie dzieje, nowy rok. Słuchajcie, jak widzicie, nie ma choinki. Opowiem wam, że w tym roku też y, ja zaczęłam bardzo po y, wielkobrytyjskiemu, po zachodniemu. Tutaj ludzie zaczynają bardzo wcześnie i szybciej kończą. Tak samo w Stanach, tak samo w Niemczech. W Polsce my zaczynamy święta, ubieranie choinki, przystrajanie dosyć później. Y, natomiast y, tutaj zaczyna się już wcześniej. To jest pierwszego grudnia już ubierają ludzie choinki tutaj, w sklepach już w ogóle wcześniej wszystko się dzieje. Ale ja w tym roku, słuchajcie, końcówka listopada, wertowałam już internet w poszukiwaniu ozdób, bo nic nie miałam. Nie wiem, co się stało z moimi ozdobami. Miałam kilka takich, co chciałam tak zatrzymać, zniknęły. Więc wertowałam internet w poszukiwaniu ozdób. Zaczęłam wcześniej oglądać filmy świąteczne, te takie Wiecie, takie miłosne, że tam kobieta wyjeżdża do swojej wioski, w której była wychowana, a tam jej kolega z dzieciństwa jest i rodzi się miłość na święta. Takie dziadowskie, te takie klasy C, ja lubię takie. By, oglądałam też Kevina i na Kevinsa w Nowym Jorku poszłam do kina. Więc te takie świąteczne nastroje bardzo wcześnie się zaczęły. I słuchajcie, święta przyszły, dzień po świętach. Ja mówię, kurde, już nie chcę tego w domu mieć, już mi obrzydło, tak wcześnie zaczęłam, że już, już nie chcę, obejrzałam wszystko, co mogłam obejrzeć. Mówię, kurde, no jeszcze dotrwam do nowego roku. Słuchajcie, pierwszego stycznia ściągam. Cały dzień mi zajęło ściąganie, no bo to choinkę miałam po domu porozwieszane. Jakiś kwiat żółknie, przelany, słuchajcie, przelewam, to wam też powiem. No, porozbierałam wszystko, słuchajcie, i yy, odsapnęłam poświątecznie. I powiem wam, że tutaj market świąteczny już jest zamknięty, wszystko jest pozamykane, słuchajcie, w, mie- w mieście nie ma ozdób, yy, sklepy zdjęły ozdoby świąteczne. Tutaj jest inaczej, w Polsce zaczyna się później i kontynuuje dłużej, tutaj wcześniej. Ja byłam tutaj, się przystosowałam, jeśli chodzi o święta, też wszystko, chociaż wisi mi wieniec na drzwiach, bo cały czas zapominam go ściągnąć, muszę zdjąć. No, a te kwiaty, słuchajcie, bo mówię, że przelałam, słuchajcie, tak poprzelewałam kwiatki. Powiem wam, że tutaj jednak to jest mieszkanie ciemne, bardzo ciemne w zimie. Latem ono nie jest aż takie ciemne, ale zaskoczyło mnie, jak jest zimą ciemne. Więc przez to też te kwiaty, no i ogólnie jest zima, one nie potrzebują tyle wody, ale chyba też przez to, że jest tak ciemno, to one już w ogóle nie potrzebują, słuchajcie. I te nawet rośliny, które ogólnie lubią wodę, jak gichnęłam im wodę, poprzelewałam tyle. Niektóre odratowałam, niektóre zabiłam. Jest też jeden kwiat, który przesuszyłam, słuchajcie, mimo tego, że... że... <laughs> Takie dziwne te kwiaty. Bo mam dużo też roślin, których nigdy wcześniej nie miałam i nie umiem się z nimi jeszcze zapoznać. Jeszcze jest nam trudno, trudno znaleźć odpowiednią metodę, żeby się polubić. Mam tutaj dużą monsterę, do tej monstery dosadziłam jeszcze jedną monsterę i słuchajcie, ta duża przeżyła, mała się przelała, cyrki, ale też tutaj była choinka. I powiem wam, że kiedy była tu choinka, dużo roślin przeniosłam do kuchni. W kuchni z kolei ja nie grzeję, więc jest zimno, więc niektóre rośliny nie lubią tego zimna. Więc z, z rośliną jestem bardzo ciekawa, które przeżyją do wiosny. Będzie to taki eksperyment i powiem wam, że te, które przeżyją te warunki, to naprawdę będę mogła się zaopatrzać więcej z tych, z tych gatunków. No na przykład ta, powiem wam, Rhipsalis. To, słuchajcie, połowa tego była. U mnie tak rośnie i mu nie przeszkadza, że tutaj jest ciemno. Yy, podlewanie umiarkowane, z tym bardzo dobrze. A na przykład Nie wiem, co, co tutaj było. Słuchajcie, trzykrotka mi zdychasz. Trzykrotka jest najłatwiejszą rośliną. Zdycha. Więc bardzo ciekawe sytuacje roślinne, zobaczymy. I mówię, na wiosnę jestem bardzo ciekawa efektów, kto przeżyje, kto umrze. Chyba tyle. Chyba tyle, słuchajcie. Yy. No już chyba wam, kurde, nie mam co pokazywać, nie mam co mówić, słuchajcie. Nowy rok nie planuję y, nic konkretnego, znaczy planuję konkretne rzeczy. Już mam, mówiłam wcześniej, że mam plan na coś i nie chcę się z tym dzielić, żeby nie zapeszać. I ten plan do tej pory jeszcze nie został zrealizowany, więc może w nowym roku. Ja nie wiem, słuchajcie, te plany też powiem wam, że... E, nie wiem. Ogólnie powiem wam, że nic mi się nie chce. Jestem jakaś taka... Może to też ta pogoda, ta zima i to mieszkanie takie ciemne. Powiem wam, że jednak chciałabym mieszkanie jaśniejsze. Z drugiej strony tu mam mini ogródek. Jest bardzo to przydatne. Znaczy nie wiem, czy jest bardzo przydatne, bo jest taki mini, ale fajnie, fajnie jest, wiecie, latem na przykład suszę pranie, a z drugiej strony no to jest piwnica. Jest ciemno, więc yy, się nad tym zastanawiam, ale, ale na razie nic nie planuję wyprowadzki, na razie jest mi tutaj dobrze. Ale jakoś tak, tak powiem wam, nic mi się nie chce, jestem taka e, ospała, leniwa, o tak jak siądę na tej kanapie, to siedzę, dlatego tak bym chciała iść pobiegać, bo to też mi da motywację, ale powiem wam, zrobię jedną rzecz w, w dzień, już taka jestem, o, osiągnęłam dużo, już nic nie robię, więc muszę się jakoś zmotywować, słuchajcie. Żelazo łykam, bo powiem wam, że mnie żelazo e, mnie daje energię. Naprawdę, i miałam chyba jakieś niedobory, bo rzeczywiście podziałało na mnie, już mi się kończy, muszę sobie kupić, bo też nieregularnie, ja wam powiem, tak zapominam łykać. W ogóle nie biorę żadnych witamin, może też powinnam, ale tak, tak nie chce mi się, powiem wam, że tak siedzę i tak... Ale i tak zrobię, a słuchajcie, jeszcze to wam powiem, że nie, nie chce mi się, ale na spacery chodzę. To sobie zrobiłam tak, że dziennie muszę iść na spacer i zwiedzam o, o, okolice. Znalazłam już, słuchajcie, trzy domy, które mogłabym mieć. Pierwszy bardzo mi się podoba, on mi przypomina Beverly Hills dziewięćdziesiąt dwieście dziesięć dom. Dawno nie widziałam tego domu, więc nie pamiętam dokładnie, jak wygląda, ale wydaje mi się, mogę się mylić, że miał takie wejście z łukiem. I ten ma wejście z łukiem, ale też jest bardzo zadbany, wiecie, ogródek. I to jednak dużo daje. Jak tak ma się ładnie zadbane, to dodaje takiej em, atmosfery domowi. I mi się strasznie ten dom tak spodobał. Mówię, kupię kiedyś. Ale później szłam inną drogą, w inny spacer, zobaczyłam inny, mniej ładny, ale z większymi oknami. A jak wiecie, ja narzekam na światło, mówię, kurde, ten ma większe okna. Kupię kiedyś. I słuchajcie, trzy dni, trzy dni temu Może cztery, poszłam w inną dzielnicę. Słuchaj, bo ja mieszkam w dzielnicy domków. Tu są domki. Mieszkam w fajnej, ci-, cisza, spokój, domki. E, tacy ludzie, wiecie, trochę bardziej mm, klasa średnia, więc jestem taka na poziomie. Ale słuchajcie, y, co? Trzeci domek, szłam. I tak szłam, mówię, a te domki tutaj średnie, takie, tak oglądam. Nie, tych nie kupię, te mi się nie podobają. I tak nagle, u, ten nie najgorszy, ten jeszcze lepszy. Słuchajcie, trzeci. Kupię kiedyś, słuchajcie. Więc sobie tak oglądałam, mówię, kurde, kupię kiedyś te domki, bo to jest taka dzielnica, słuchajcie. Domki w Edynburgu od pół miliona w górę, funtów. Więc ym, to, że kupię kiedyś, to wiecie. Ale no ceny, Edynburg w ogóle ja nie wiedziałam, się okazało, że Edynburg ma ceny londyńskie. Edynburg ma ceny jak w Londynie, bo jest to stolica Szkocji. A ja nie, znaczy wiedziałam, że to stolica Szkocji, ale nie wiedziałam, że ceny są na takim poziomie. Myślałam, że w całej Wielkiej Brytanii jest drogo, a się okazało, że na przykład w Glasgow już jest o wiele taniej. No ale mm, człowiek wybiera piękne miejsce, człowiek wybiera Edinburgh. No dobrze, tyle. A pokażę wam jeszcze na koniec, pokazywałam na, Instagra- na Instagramie, ale tak mi się to podoba, że wam pokażę teraz. Kocia rodzina, słuchajcie, patrzcie na to. To jest, to było sprzedawane, słuchajcie, jako, jak to powiedzieć, przy drzwiach, żeby postawić, żeby nie zablokowało przeciąg. Słuchajcie, kocia rodzina blokuje przeciągi, ale jest to bardzo miękkie. Czasami te, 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 nie wiem jak to po polsku, przeciągnik jest o wiele cięższy. To jest leciutkie, wypchane w środku materiałem, więc nawet nie wiem, czy to by dobrze blokowało, ale jest jak poduszka, słuchajcie. Ja to postawiłam sobie na górze kanapy i powiem wam, że kocia rodzina wspaniała. Bardzo mnie to cieszy, bawi. Ten, powiem wam, ten zawsze na mnie patrzy. On jest tak y, ciekawski, on bardzo na mnie patrzy. Ten jest jakiś taki dziwny, mamin synek, widzicie, do mamy. E, no fajne, ten, ten, y, który to był? Ten chyba jest tak, taki trochę dziwny, jak na mnie patrzy, ale ten bardzo jest zaangażowany w patrzenie na mnie. W którym miejscu w pokoju jestem, ten mnie obserwuje, słuchajcie. Kocia rodzina. Jestem zachwycona absolutnie e, tą poduszeczką, bo można nazwać to, traktuję jako podusia, słuchajcie. Kocia rodzina. No dobra, skończone, więc skończone wszystko niech będzie. Ale pazur zakrwawiony. No dobrze, słuchajcie. Pozdrawiamy Was ciepło, przesyłamy buziaki, całusy, uściski, życzymy udanego tygodnia. My zobaczymy się bardzo, bardzo niedługo w kolejnym fascynującym wideo. Wytrzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Pa!